Witam serdecznie na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Ja zajmuję się zbieraniem i sprzedażą złomu. Dzisiaj na sprzedaż ten oto wspaniały pojazd, trzykołowy rowerek o kolorze błękitnego nieba. Jest to pojazd trzykołowy na pedała, siedzenie regulowane. Można przesunąć je do tyłu. Tutaj są śruby, można odkręcić, przesunąć je do tyłu. Ok. Używany w dobrym stanie. Opony wielosezonowe, plastikowe, jak z tyłu, tak i z przodu. Bagażnik, sygnały dźwiękowe działające. I tutaj z tyłu, z tyłu można sobie stanąć, druga osoba może sobie stanąć tutaj na, na tym jakby podejście. Był pojazd już użytkowany, bo <laughs> oświadczam o tym nalepki na tylnym zderzaku. <laughs> Zbudowany na mocnej, mocnej ramie. Trzykołowiec nadaje się świetnie do krótkich wycieczek. Sprawdzi się doskonale też jako pojazd, pierwszy pojazd do zbierania puszek. Sprawdzimy pojemność bagażnika. Cztery mniejsze puszki spokojnie zmieści. Także jeżeli <clears throat> ktoś chciałby, to może rozpocząć nim swoją karierę zbieracza puszek. <laughs> Pojazd jest na sprzedaż, nazywa się Back to School, czyli powrót do szkoły. E, Może puszki zostawimy. Taki słonik z przodu. Z tyłu jest napis Speed Racing Trike, czyli szybki rajdowy trike, trzykołowiec. <clears throat> Cena to sto trzydzieści złotych do delikatnej negocjacji. Zapraszam do y, kupna. Oczywiście tylko y, odbiór osobisty, tak, na terenie Cieszyna lub okolic. Ewentualnie mogę podwieźć parę kilometrów. Polecam serdecznie ten rowerek. Jest lekki luz na kierownicy, ale można go, o, taki widzicie, skręca fajnie, ale jest lekki luz, to świadczy o tym, że był użytkowany. Tutaj można go, jest nit i śruba, więc można to jakby jeszcze nad tym popracować w jakimś serwisie lub samodzielnie. Rączki niezniszczone, tutaj gumowe, gumowe takie zabezpieczenie.
E, solidne siedzenie, solidna rama, błotnik, no i gotowy do użytkowania pojazd. E, aktualny przegląd i ubezpieczenie. <laughs> Zapraszam do kupna, pozdrawiam serdecznie. Kontakt pod filmem, mail i telefon.